No dobra, kochani, zaczynamy. Przygotowałam mnóstwo rzeczy i przygotowałam dwie propozycje. To sobie odłożę, papiery pakunkowe, papiery e, po, z pudełek po butach. <laughs> Wszystko chomikuję. No dobra, pierwsza propozycja jest najprostsza, ponieważ to jest po prostu pokolorowanie e, flagi, czyli zginacie sobie kartkę na pół, wtedy flaga będzie prosta. Rozkładacie, bierzecie czerwoną kredkę i kolorujecie. Proste, dla każdego. To mogą być długopisy, pisaki, kredki różnego rodzaju, czy pastele suche, pastele mokre. Możecie to zrobić farbami. Ja nie mam farb. E, czym chcecie. Bardzo proste. Dalsz, druga propozycja to jest bierzecie, bierzecie sobie białą kartkę, zginacie tak jak wcześniej i szukacie czerwonych i białych elementów w domu. To mogą być stare koperty, to mogą być e, stare pakunkowe papiery, których już nie użyjecie. To mogą być białe papiery skądkolwiek. E, mogą też być zwykłe czerwone kartki i białe kartki, które po prostu wykorzystacie do, rob- do robienia naszej flagi. I klej. Ym, przyszła mi zwariowana myśl, ciekawa <laughs> jestem, jak ktoś nie ma kleju, czy może dałoby się skleić miodem. Czymkolwiek można by było skleić. Dobra, smarujecie sobie dolną część flagi i po prostu z tych wszystkich rzeczy, które znaleźliście, wydzieracie małe kawałki. Jeżeli dziecko nie radzi sobie z wydzieraniem, możesz po prostu mu podrzeć, posmarować kartkę całą, a ono będzie miało i tak frajdę z przyklejania kawałeczków małych na flagę. I tak stworzy się piękna flaga. Potem, moi drodzy, ja sobie przygotowałam patyczek, bo chciałabym, żeby moje flagi były w wazonie. Wezmę patyczek, owinę, owinę patyczek, przykleję tutaj i będę miała powiewającą flagę. Zobaczycie wszystko w poście.